Yellow.
Siemano, z tej strony Żółty i słuchajcie, dzisiaj przygotowałem dla was film za Winkla. Za Winkla myślę, że trzeba troszeczkę ponagrywać, bo no jak dobrze wiecie, jakiś czas temu już został dodany do WOTA przeze mnie nerf, znaczy nie przeze mnie dodany, tylko przeze mnie nazwany nerf haeków, tak dosadnie rzecz ujmując. I słuchajcie, przez to moim zdaniem w ogóle to całe Zawinkla będzie trzeba zmienić przy niektórych maszynach, jak na przykład typ 5 Heavy, Early czy innych tam czołgach, które myślę, że bazują mocno na pancerzu. Jak widzicie, nawet nie stać mnie na typa 5 Heavy, ale mam na tyle ciekawą bitwę, że muszę ją wam pokazać po prostu w tym filmie, bo to, ile chłop zablokował po prostu tym czołgiem w nowej aktualizacji, to jest dla mnie po prostu no nie lada osiągnięcie, zwłaszcza takim wielkim, niegrywalnym klocem, co by nie mówić. Tak więc jeżeli wam się oczywiście film spodoba, zostawcie lajka oraz suba na kanale, aby być na bieżąco ze wszystkimi moimi filmami, które wychodzą co 2 tygodnie. Tak, bardzo dobre robienie filmów co tydzień, czy co 2 dni żółty. Mniejsza, <laughs> słuchajcie, typ 5 Heavy, kloc na gąsienicach niegrywalny do dzisiaj, moim zdaniem, który nie jest OP wcale, tak jak pewnie nazwałem w filmie albo coś tego typu, ale jest już lepiej aniżeli było. Słuchajcie, zacznijmy od tego, że typ 5 Heavy naprawdę, no, na początku, kiedy wszedł do World of Tanks, naprawdę robił robotę, znaczy robił robotę, no miał po prostu zbyt OP działo, które bazowało na HEK-ach i nieważne gdzie się trafiło w czołg, zadawało się te 700 damage'a, tak więc bardzo dobrze już tego działa nie ma, tylko, znaczy ma, ale na szczęście znerfione mocno. Jak widzicie, 900 uszkodzeń na strzał, 680 na czym to było? Na jakim dziale? Znaczy na jakim dziale? To jest pocisk, nie pamiętam jaki, przeciwpancerny, 252. Generalnie na tym dziale już mało kto gra. Najczęściej spotykam ludzi grających na 14-centymetrowym dziale i bardzo dobrze, ponieważ jak widzicie tutaj mamy uszkodzenia 600 i 770 na HEK-u, które już są no strasznie znerfione i bardzo dobrze moim zdaniem. Zresztą jeżeli macie jakieś inne zdanie na temat HEK-ów, to wypowiedzcie je w komentarzach, bo od tego w sumie są komentarze, jestem ciekaw też waszej opinii na ten temat. 257 na zwykłym pocisku penetracji i 290 na goldzie. Gold to jest również pocisk przeciwpancerny i na to trzeba zwrócić uwagę. Nie jest to za dużo, ale na szczęście mamy jeden plus, czyli przewagę wysokości, więc dość często zdarza nam się, że na przykład taki, no nie wiem, no taki prosty przykład nawet obiekt 279E. Jeżeli podjedzie i nie potrafi się ustawiać, to w tą jego górną płytę rzeczywiście, jeżeli mamy dobrą my pozycję, będziemy go przebijać, ponieważ mamy przewagę wysokości. Poza tym lepiej widzimy jego garnki i tego typu rzeczy. Tak więc no taki mały plusik. Poza tym mamy 10 stopni bodajże depresji armaty dokładnie, więc to nam pomaga. Co jednak nie zmienia faktu, że 290 na przeciwpancernych, poza tym goldowych, no to to jest troszeczkę słabo. Ładowanie działa 17,1 sekundy, to jest z załogą bodajże 100% chyba tutaj pokazane, na pewno bez modułów. Mamy tutaj przeładowanie, jak widzicie, 16,5 prawie sekundy. No da się to naprawdę zniwelować do tam 14, chyba że jeszcze fioletowe moduły, to może do 13,5. Mamy tutaj średnie uszkodzenia 2100, no jeżeli by się dodało te wszystkie moduły, lepiej by to wyglądało, bo to jest trochę kaszana. 0,38 celność na 100 metrów, jak na taki kaliber działa, nie ma tragedii. Poza tym tym czołgiem i tak strzelamy na pierwszej linii, więc nie jest wcale tak jakoś najgorzej. 2,5 czas celowania, to jest dość słabawo. No ale to jest czołg japoński, ciężki, słuchajcie, on ma bazować głównie na pancerzu, którym go, no średnio ma, znaczy no ma, okej, jak przekonacie się w tej bitwie, co wam pokażę, ale no zobaczcie od boku. Ta płyta praktycznie prosta, ta płyta lekko pochylona, ta płyta prosta, tu są skontowane pancerze. Jeżeli chcemy skontować w ogóle jakkolwiek ten przód, musimy się troszeczkę ustawić bokiem, ale wtedy pokazujemy bardzo ładnie nasz bok, który jest również bardzo łatwy do przebicia, oraz te tutaj pancerze, które też nie są jakieś nie wiadomo jak papierowe, ale są słabsze aniżeli ten pancerz przedni. Tak więc no chyba nawet tam mają Japończycy skurwysynki schowany skład amunicji, więc jest to duży problem dla tego pojazdu. Tak więc lekko gdzieś się tam kątować, ale nie żeby jakkolwiek mocno. Poza tym ten garnek na górze, te polika, no kurde, no czołg nie odbija już za dużo. Lepiej już jest, ponieważ artyleria, jak wiecie, troszeczkę się zmieniła, ma te inne pociski, perki są inne, gdzie możemy przewidywać, że pocisk leci do nas. No i oczywiście te haeki, na szczęście już przeciwnicy, chociaż haeki na typie 5 Heavy tak często nie widywałem, częściej właśnie na Chieftaina ktoś męczył biednego Chiefa albo Early'ego. Ale na typie 5 Heavy też się zdarzało, nie jakoś często, ale też są, więc słuchajcie, no jeżeli właśnie chodzi o pancerz, o niby żywotność 1038 punktów, poza skalą kuźwa, 2900 punktów wytrzymałości, 270 pancerza z przodu, kadłuba 160 od boku i 150 z tyłu, wieża 280, 260 od boku i 200 z tyłu. No słuchajcie, te liczby robią wrażenie, ale może na <laughs> ósmych czy dziewiątych, no może nawet nie dziewiątych już tierach, Na papierze wygląda fajnie ten pojazd, zresztą w garażu też mega mi się podoba, jest to po prostu taki wielki klocek, ale on nie odbija przez to, że ma tak proste pancerze i da się tym pojazdem grać, tak jak każdym we wocie, oczywiście czołgiem da się grać i zrobić dobrą bitwę. Ale no jest to słaby czołg, jest to czołg z kategorii <laughs> słabych na pewno, zwłaszcza mówiąc o mobilności, która no jest dość słaba, no ale czołg waży 150 ton, więc czego mamy się tutaj spodziewać? 25 na godzinę do przodu, o dziwo 15 do tyłu, jak na takiego klocka to jest dużo. Maskowanie 3 punkty, ja nie wiem, czy jest czołg, który ma jeszcze mniej punktów maskowania, pewnie jest, ale <laughs> 3 punkty maskowania to jest po prostu śmiech. Wykrywanie za to 400 metrów, to, no, to ciekawa wartość jak na takiego klocka. Tak więc słuchajcie, czołgu absolutnie nie polecam, całej linii również nie polecam. Jedyne, co bym polecał z tej całej linii, mi osobiście najprzyjemniej z całej linii grało się oni, ale to było tyle lat temu, że w ogóle działo dostało to zwykłe golda. Ja grałem jeszcze w tamtych czasach na haubicy, pamiętam, kiedy te czołgi wchodziły, to jeszcze inaczej się grało. Inne czołgi są dostępne, inaczej to wszystko wygląda, łatwiej się przebija tego oni, widzę na randomkach, więc no... Ogólnie to jest jedna ze słabszych linii w World of Tanks całym, jakie kiedykolwiek można byłoby zrobić. Kiedyś oni, raczej OI, nie o nim, OI kiedyś rządził sobie na tych szóstych tierach, dzisiaj to już jest taki dość średniawy czołg, niby konkurencja dla KW2, ale to dzisiaj to trochę inaczej już wygląda w tym wocie. No a typ 5 Heavy, zwieńczenie linii. Jeżeli ktoś nie ma czegokolwiek już do roboty i została mu ta linia, to czemu nie? Chyba że jakieś misje na odbijanie rzeczywiście chce robić. Chociaż jeżeli masz misję na odbijanie, to lepiej wziąć Mausa albo naprawdę zaje fajną esetę, która robi robotę, a nie tak jak typ 5 Heavy, który ni to strzela, ni to odbija, ni to jeździ. No ale w tej bitwie, którą wam właśnie teraz pokażę, zaprezentuję, że każdy czołg, nawet największy syf, potrafi dobrą bitwę zrobić. Tak więc przechodzimy do bitewki. No i dobra, mamy bitewkę na mapie, co to jest Karelia, typ 5 Heavy i działo o dziwo 15-centymetrowe, jak widzicie. I od razu zanim ktokolwiek powie, ja wiem, to są ósme tiery, jest tylko jedna artyleria, jest bezużyteczny Rinocelonte naprzeciwko, zdaję sobie z tego sprawę, ale słuchajcie, uwierzcie mi, że wynik zablokowanych obrażeń jest na tyle imponujący, że po prostu musiałem pokazać tą bitewkę. Tak więc tak, zobaczcie, jak się zmieniło działo 15-centymetrowe, którego nie omawiałem, którego tutaj właśnie kolega Asacho z klanu Rio będzie używał. Mamy tutaj 20 pocisków przeciwpancernych, 680 uszkodzeń na strzał, 252 penetracji.
No to są takie zwykłe pociski, tak? 252 peny to nie jest zbyt dużo, chociaż na ósemki to jest bardzo fajna wartość. Mamy później hesze, z tego co pamiętam. Nie, przepraszam, to nie są hesze, to są pociski odłamkowo burzące Common Typ 0 Kai. Onichan, 900 punktów uszkodzeń, jeżeli pewnie przebijemy, 192 mm penetracji i czemu mi to tak odskakuje? Promień wybuchu 3,66, czyli pewnie jak nie przebijemy, to gdzieś w okolicach, no po tym nerfie tych wszystkich haeków, heszy i tych wszystkich niepotrzebnych bzdur w World of Tanks, to myślę, że gdzieś z 200, 150 damage'a i bardzo dobrze. I mamy haeki, 900 uszkodzeń, 75 penetracji i taki sam promień rażenia, więc wydaje mi się, że to raczej będzie tutaj podobne. I zobaczycie, rzeczywiście wynik damage'a jest fajny, nie jest jakiś najlepszy, jest fajny, ale bardziej tutaj chodzi o wynik uszkodzonych, nie uszkodzonych, tylko zablokowanych. 605 strzał, bardzo ładnie, lekko powyżej średniej. Najbardziej czego można by się tutaj w sumie obawiać, <laughs> to jest i Mausien, i Eseta. Eseta dobrze ustawiona, uwierzcie mi, że jest łomatko, co to za koniec świata coś się działo. O, jest Mausien. No, Mausien powinien się dobrze ustawić, zacznijmy od tego. Ole się tu odbijają, jak Tigery wszystkie. Mausieny jedyny mądry, który strzela z APC-ów. Kernarvon przebił, o dziwo, nie wiadomo gdzie. Nie wiem, gdzie typ 5 Heavy tutaj celuje. I Kernarvon drugi raz przebił. Wszyscy, ja pierdzielę, to już 3600 zablokowane. Strzał w garnek za 632. No gdyby tutaj właśnie gracz grał na tym drugim dziale, chociaż czy to jest na pewno to działo? Nie, nie rozumiem już, 152,4 mm. Może to jest jakoś po zmianach, nie wiem już dokładnie, które to jest działo, już się zajebałem mułem trochę. Jest tak gorąco, że ja po prostu mało co myślę. Jak zazwyczaj mało myślę, to teraz to już w ogóle. Ale dzieje się, słuchajcie, jest akcja, jest 1 do 0 dla przeciwników. 1 do 1, 7700 zablokowane. Kolega tak sobie wyjechał tak po prostu i sobie robi damage. Mausien nie wie, co się dzieje, zablokował nam strzał. Oj, niestety nie przebito pancerza i typ 5 główny bohater jedzie do przodu i to jest bardzo mądra decyzja, bo nie będzie na celowniku jak Tigera i innych TD-ków stojących z tyłu, a Mausien raczej się nami zainteresuje, tylko garnek mamy... Aha, <laughs> co to było? To był jakiś bot? Po prostu <laughs> chłop postanowił, że a nie strzelę, bo i tak nie przebije. No i tak to się kończy takie grańsko. 9,5 tysiąca zablokowanych i to jest jeszcze nie koniec, słuchajcie, 2600 zadanych uszkodzeń i prawie 1000 po spocie. Pół HP naszego zostało. Mamy 3190, czyli pewnie moduł na HP jest tutaj używany. 50 TP prototyp. Nie jestem w stanie powiedzieć, czy on cokolwiek by zrobił nawet typowi 5 heavy, jeżeli byłby ustawiony z przodu. Jest jak Tiger.
I uwaga, strzał w Jagdtigera, ale weszło za 682, ja pierdyle. No, weszło nieźle. Działo zostało naprawione. Jagdtiger naprawdę, uwierzcie mi, że to jest taka maszyna z takim ciałem, że mogłaby naprawdę dużo narobić. Ale on coś tu się nie kwapi do robienia. Ale walnął za 603, ładnie. Eseta w ogóle gdzieś tam z tyłu na A3. No ta Eseta w ogóle z tamtej flanki... A, dziwna ta bitwa <laughs> jakaś, naprawdę dziwna, ale co nie zmienia faktu, że ta akcja była wyjątkowa moim zdaniem na samym początku. 3300 damage'a, prawie 10 tysięcy zablokowanych uszkodzeń i 2000 po spocie. Misję tutaj pewnie kolega miał jakąś, tak? Zobaczmy. Efektywność pancerza i uszkodzenia, ło, to łatwizna tutaj. Trafienia krytyczne, to typem 5, no trochę ciężko, zależy, znaczy to jest dużo kalibrowe działo, więc da się jak najbardziej, ale ja bym wybrał trochę inny pojazd do tej misji. AMX 50-120 stoi i nie wiem czemu kolega w niego nie chce. AMX moim zdaniem jest bardziej groźny aniżeli taki 50 TP prototyp, na tych tierach zwłaszcza. No ale jak się okazuje, żaden go nie przebił. 12 tysięcy zablokowane. 50 TP prototyp już, no cóż, Husaria tym razem niestety swoich skrzydeł nie uniosła i nie wygrała najprawdopodobniej. Nie rzucił ziemi skąd nasz ród. No i tyle. <laughs> 4261 damage'a. Nie myślę, że 50 TP prototyp jest słaby. To jest bardzo spoko premka. Spoko, to nie zmienia faktu, że nie jest ani najlepsza, ani najgorsza. Ale po prostu na 10 tiery ona sobie za bardzo nie radzi. Chociaż i tak moim zdaniem jest lepsza aniżeli Opender. Jedziemy do przodu. Główny bohater załadował sobie Hesze, czy tam obeki i chyba najlepsze, co mógł właśnie zrobić, bo mamy Char Futura. O Jezus Maria, o Matko Boska, ała, to jest powtórka z wersji 1.13, to tych haeków nie znerfili chyba <laughs> jednak, ja pierdzielę, przecież to wyszło za 900 ponad damage'a. Zabolało mnie to tak mocno jak tego Szarfuturka biednego. A on nic nie robi, tylko po prostu... O, ale to był strzał. Beans, wow, to był dobry strzał, wam powiem. 6000 damage'a, 2,5 spota, STB1 zamiast przełączyć na golda, próbuje coś tutaj działać. Nie wiem w ogóle, o, no w końcu pomyślał. STB1, jeden z najlepszych czołgów w ogóle w grze moim zdaniem, ale no i jest dobrze, bardzo dobrze. JH po prostu, jebać hajeki moim zdaniem, bardzo dobrze STB jeszcze sobie postrzela, chociaż niezbyt długo. Bardzo dobrze coś takiego było pokazane, bo przynajmniej widać, że to jest powtórka z bitwy 1.13. No ale cóż, mamy już końcówkę bitwy. 6000 damage'a zadanego. Już tutaj bodajże nic się nie stanie więcej, chyba że jeszcze w tego Ferdinanda jakiś strzał wejdzie. 14,5 tysięcy prawie zablokowanych uszkodzeń, 2541 po spocie. Tak więc jak widzicie, czołgi, które rzeczywiście bazowały na pancerzu, odżyły. Strzał zaś 800!
Co to było? Matko Boska, jednak trochę więcej damage'a, ale zobaczmy wyniki końcowe bitwy. No i dobra, mamy wyniki bitwy. MK, gówniane medale, medal Cool Header, to był chyba opanowany, coś tego typu, stalowa ściana, duży kaliber, typ ożył, jak tutaj napisał najprawdopodobniej główny bohater. 6877 damage'a, 3 fragi i 1332 expa podstawy, 14,5 tysiąca prawie damage'a zablokowanego, więc no jak widzicie, naprawdę no czołgi z pancerzem ożyły. Nie na tyle, żeby były łopę jak Łopender, ale rzeczywiście takim Earlim ponoć o wiele lepiej się gra, zwłaszcza Earlim i Chieftainem, bo na szczęście ludzie, nawet jeżeli jeszcze są niemądrzy i grają dalej na HEKach, to robią bardzo, ale to bardzo, bardzo mało tym czołgom. Typ 5 Heavy dalej jest szrotem <laughs> i mało co by go już uratowało, ale jest na pewno lepiej aniżeli taki miesiąc temu, gdzie ten czołg to już był w ogóle totalnie z pajęczynami na gąsienicach, nikt tego nie ruszał. Typ 5 Heavy nie jest najgorszy, jest prawie <laughs> najgorszy moim zdaniem, ale nie jest tak zły. Generalnie takie 2 na 10, szczere 2 na 10 bym rzeczywiście dał. Tak więc słuchajcie, dziękuję Wam za oglądanie, mam nadzieję, że film Wam się podobał. Zostawcie oczywiście lajka oraz subskrypcję na kanale. Do usłyszenia w kolejnych filmach na moim kanale. Cześć!